Po wysokiej wygranej na wyjeździe z A S P R Zawadzkie czterdzieści trzy do dwudziestu dziewięciu Unimetal Recycling M T S Chrzanów umocnił się na pierwszym miejscu w ligowej tabeli i jako lider grupy D podejmował przed własną publicznością Viret Zawiercie.
W takiej sytuacji jestem pierwszy raz w życiu i na pewno jest, jest to fajne, jest to fajne uczucie, jest ta dodatkowa motywacja, żeby po prostu nadal odskakiwać od tych, od tych zespołów, co są za nami, a wiadomo, że też wygrywają te mecze.
Początek spotkania był nerwowy w wykonaniu obydwu zespołów. Atakującym brakowało skuteczności w wykończeniu i z dobrej strony prezentowali się bramkarze Marcin Górkowski i Filip Jarosz. W dziewiątej minucie chrzanowianie wyszli na prowadzenie trzy do dwóch za sprawą rzutu karnego Macieja Sieczki. Chwilę później po dobrej obronie Marcin Górkowski rzutem przez całe boisko podwyższył na cztery do dwóch. Z minuty na minutę M T S się rozpędzał i budował prowadzenie. Gospodarze świetnie prezentowali się w defensywie i przyjezdni mieli problemy ze zdobywaniem swoich bramek. W dwudziestej szóstej minucie po trafieniu Stanisława Malinowskiego prowadzenie M T S-u wzrosło na piętnaście do czterech. Chrzanowianie mogli prowadzić wyżej, ale Filip Jarosz kilkukrotnie popisał się interwencjami sam na sam. Tuż przed przerwą wynik na szesnaście do pięciu dla M T S-u ustalił Mateusz Nowak.
Dwie bramki z szybkiego ataku, trzy bramki z rzutów karnych, żadnej bramki z ataku pozycyjnego żeśmy nie stracili, ale to naprawdę świadczy o bardzo dobrej pracy zawodników w obronie, no i fantastycznej postawie Marcina Górkowskiego w bramce.
Dzisiaj super zagraliśmy w pierwszej połowie w obronie. Naprawdę przeciwnicy się od nas odbijali, nie, nie daliśmy im miejsca na, na rzucenie bramki.
Po zmianie stron gospodarze utrzymywali wysoką przewagę. Zawodnicy M T S-u nadal fenomenalnie bronili i skutecznie atakowali. Swoje bramki dorzucali Bartosz Hardzina, Jakub Rusin czy Mateusz Cieślik. Kołowy Chrzanowian w czterdziestej drugiej minucie popisał się widowiskową wkrętką, trafiając na dwadzieścia cztery do ośmiu. Trener gości Mariusz Szczygieł poprosił o czas, ale losy rywalizacji były już przesądzone. Po wznowieniu na boisku w chrzanowskiej drużynie pojawili się zawodnicy z ławki rezerwowych, którzy spokojnie utrzymali prowadzenie. Ostatecznie mecz zakończył się pewną wygraną Unimetalu trzydzieści dwa do dziewiętnastu.
Przyjechał rywal, który jest za nami w tabeli, ale nie jest to słaba drużyna. Ostatnie pięć spotkań wygrali, właściwie też nam pomogli zasiąść w fotelu lidera, ponieważ zabrali punkty i w Przeworsku, i z A G H-em, i z K S O Ostrowiec, także w żadnym wypadku nie można takiego rywala lekceważyć. Ja się bardzo cieszę, że chłopcy podeszli do tego meczu w należyty sposób, zmobilizowani, no i dzięki temu wygraliśmy.
Najważniejsze trzy punkty i tak jak trener mówił, że no podstawą w piłce ręcznej jest obrona i dzisiaj chyba to bardzo dobrze funkcjonowało, a później no ciężko jest, jak się prowadzi z dziesięcioma, żeby dobijać przeciwnika, ale najważniejsze trzy punkty.
Czerwona kartka w pierwszej połowie Wojtka Mrozka troszeczkę nam tutaj pokrzyżowała plany. Szczególnie powiem, że no, pogratuluję No, Marcin Górkowski tutaj zrobił naprawdę bardzo dużo dla swojej drużyny, bronił w sytuacjach sam na sam, gdzie już praktycznie poradziliśmy sobie z obroną. Z tego Chrzanów poprowadził kontry i zasłużenie wysoko wygrał pierwszą połowę. W drugiej troszeczkę postawiliśmy w lepsze warunki, ale to już było za mało, żeby odwrócić losy meczu i wysoka wygrana Chrzanowa.
Jesteśmy teraz na dobrej passie, mamy kilka zwycięstw z rzędu, no i utrzymujemy tą dobrą passę, mocno walczymy w obronie. Robimy swoją robotę, że tak powiem, konsekwentnie walczymy, nikt nie lekceważy przeciwnika, robimy to, co mamy robić, słuchamy trenera i wyniki są, jak widać.
Fajnie być liderem, ale co mecz trzeba udowadniać, że ta pozycja nie jest przypadkowa i mamy nadzieję, że zostały dwie kolejki i zdołamy tam sześć punktów.
Do końca rozgrywek chrzanowianom zostały już tylko dwa spotkania. W następnej kolejce M T S czeka wyjazd do Przeworska.
Tam się okaże, czy będziemy tym liderem, czy nie, ale walczymy. No, mamy taki zespół, gdzie raczej powinniśmy tą ligę wygrać, a wszystko zweryfikuje parkiet.
Zostały dwa mecze, trzeba dwa mecze wygrać, żeby się nie patrzeć na inne zespoły i, i obronić tą pozycję lidera.
Ja zdaję sobie sprawę z tego doskonale, że jeżeli lider gdzieś przyjeżdża, no to każdy chce bić lidera, no to nie ma, nie ma dwóch zdań. Jedziemy do Przeworska, tam zespół z doświadczonymi, ogranymi zawodnikami także w Superlidze, więc na pewno łatwo nie będzie.
Dzięki wygranej z Viretem Unimetal Recycling M T S Chrzanów, który ma czterdzieści jeden punktów dorobku, utrzymuje się na pierwszym miejscu ligowej tabeli. Trzy punkty za chrzanowianami jest A Z S A G H Kraków.